Siemandero, z tej strony Daniel, w dzisiejszym odcinku gram sobie w Stumble Guys, tak jest. Dzisiaj gram sobie w Stumble Guys, mamy tutaj Cannon Climber i widzowie, mówię wam, ja jestem bardzo chory, ale już mi jest lepiej, więc możecie mnie pozdrowić w komentarzach, żebym wyzdrowiał, nie? Już jestem zdrowy, no prawie zdrowy, ale no jest dobrze ogólnie. I widzowie, dzisiaj sobie gramy i znowu chcę was nauczyć trochę trików, nie? Bo to jest akurat takie fajne was uczyć, wiecie? Widzowie, tutaj widzicie takie coś, co ja robię. A chcę was nauczyć jednego fajnego takiego, takiego, że od razu jesteście lepsi na tym, na, zobaczycie, na Jungle Roll przy mecie jest taki mega trik, widzowie. Ja ino przypominam, zostawcie łapę i suba, bo jak nie, to jesteście bananem. No. <coughs> Lecimy z kolejną gierką. Przepraszam za kaszel, ale jestem chory. Dobra, lecimy. A ja ino przypominam o zasubskrybowaniu kanału, bo musimy wbić pięćset subów. Tak jest, ja jestem w żółtych, no okej. Co? Jak to nie? Dobra, musimy wbić pięćset subów, pamiętajcie. Nie! Musicie wbić pięćset subskrypcji. Bo przegramy to. Bo ja to przegram, nie. Czemu, widzowie, czemu? I czemu jestem taki wolny? Pio. Robię wam cięcie. Widzowie, idealnie. Już mamy gole. Ale tam u nas trochę, trochę też jest uraza, ale my mamy przynajmniej dwa. No niestety, wybijają. Widzowie, co tu się dzieje? Patrzcie. Już mamy pięć, a mieliśmy tylko ile? Zero mieliśmy. O kurde, proszę nie wbiją. Oby nie wbijali. Dobra, sześć sekund jeszcze. pięć, dobra, trzy, dwa, jeden. Ładnie. I co będzie na ten potężny finał? Dawaj fajną gierkę. Szczerze, ja bym zagrał sobie Honey Dropa. O, dobra, lewa rush. Dobra, lecimy. Widzę, wyjaśnić, w ogóle nie będę odzywał. Zgoda? Mam nadzieję, że nie odzywam się. Jak pros jadę, dlatego się nie odzywam. Znaczy, dobra, mogę się odzywać. Ale no wiecie, o co mi chodzi. Nie chciałem się odzywać. Tylko żebyście mieli fajny odcinek. Żebyście mieli fajnego Lava Rusha. Daniel uczy i bawi, jak się przechodzi Lava Rusha, nie? No. Essa, widzowie. Mamy Essa. A w ogóle teraz to, co ja zrobiłem, że wskoczyłem na tą środkową z tamtego, nie? To zrobił kiedyś, jak sobie grałem, to Stumble Guy robił. Ten tybik, nie?
Dawaj tu kogoś. Bo jak na razie jestem tu najlepszy. Jak oni daleko są, widzowie. Jak oni są daleko. Dobra, idzie ktoś, idzie. I pyk. Lecimy. No i widzowie, trzecia minuta odcinka i już jest winek. Jakby ktoś pytał, mam aktualnie dwieście trzydzieści sześć koronek. Napiszcie w komentarzach, jak się... <coughs> Albo nie. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy, czy chcecie ze mną pograć. Będziemy sobie... Będę pisał do was, widzowie, a wy do mnie, nie? Kod grupy i może, mogę nagrać z wami odcinek, nie? A was nie będzie słyszeć, no chyba że tam jakąś... Coś wymyślimy. Dobra, po główkach, no pi- ej, nie udało mi się. Tamtym się... No debilus! Srusus. Najgorszy. Nie, ja idę mu wpitolić. Dobra, nieważne. Widzowie, im mocniej walnicie w nogę, tym mocniejsza jest noga. Patrzcie. <clears throat> Mocno walłem w nogę. Lecimy z kolejną gierką. Widzowie, lecimy z najgorszą gierką świata. No nic, no jak już taką dało, no to taką dało. Dobra, ja idę na obronę standardowo. <gasps> Jaka piłka by tu wleciała ostra. Piu. No ej, ej, ej. Ej, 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 ej! Dobra, obroniłem. Jestem mistrzem. Musimy im wbić. A ty co się gapisz, czarodzieju? Idę tam. Idę, widzowie, po piłkę. Tą. Pam! I uwaga. Pam! O kurde. Dawaj, dawaj. Czarodziej, czarodziej! Robot! Dawaj tę piłkę! Żeby nam nie wbili. Teraz tą obraniamy, dawaj. Mamy jednego gola. Ale to jest nadal mało, widzowie. Bardzo mało to jest. I, i teraz będzie piękna bramka. Musiałeś zepsuć to. Głupku jeden. Się chwalisz, że masz nogę, a masz takiego słabego skina. No tamten taki, widzowie. Nie, nieważne. Dobra, o kurde, o kurde. Nie, nie, nie. No to niemiło się zrobiło. Prawie piłkę wybiłem poza boisko. A da się tak, da się, da się. Ale to musicie nad bramkę walnąć piłę. I wtedy ona leci pod boisko. Z jeden jeden, dobra. dwa jeden będzie, nie? Ciu, co ja zrobiłem? Ciu. Uuu, dobra, dobra, dwa jeden, dwa jeden, dwa jeden.
Dobra. Dobra, tam już S jest. I lecimy. Widzowie, lecimy z potężnym finałem. I co da na finał? Szczerze, ja bym zagrał nawet Block Dasha. A chociaż nie lubię, a... <gasps> Tak! Chciałem powiedzieć, że Honey Drop bym zagrał, bo Honey Drop moja ulubiona gierka. Dobra. A wiecie dlaczego? Znaczy, dobra, nie jest moją ulubioną. Moją ulubioną to jest... To są... Wiecie, jakie, jakie są moje ulubione mapki? Typu Block Dash, czy... Nie, dobra. Nie typu Block Dash, ale Honey Dropa lubię, bo rage'uję typów zawsze. O, widzicie? Ja im daję piąchę czasami. Chociaż to mi z nim nie wyszło. Ale z tymi już musi być. No ej! Nogi zapom- Nogi mi nie kliknęło. Ej, to jest scam. Pum. Dobra, lecimy na niego. A! Kurde, boję się. Uuu, widzieliście to, to było dobre. I mam całą tą dla siebie. I lecimy, tak to można żyć. Doskoczył, doskoczył. Ej! Nie skoczyło mi. Ale jaja. Dobra, widzowie, to jest finał. Ej, no kurde, no i dupa. Ale wiecie, widzowie, że ja jestem najlepszy i patrzcie, jeśli ja kliknę przycisk wyjdź, to wszyscy giną. Bo jestem najlepszy, haha. A jednak Honey Drop to nie moja ulubiona gierka. Moja ulubiona gierka to Icy Heist. I Rocket Rumble i piłka. <gasps> Icy... <coughs> To wcale nie tak, widzowie, że sobie wziąłem e, Infinity Icy Heist. Nie, to wcale nie tak, że powiesz Infinity Icy Heist i już jest Infinity Icy Heist. Nie, to wcale nie tak. Ej, kulko zasrana. Dobra, ej, co oni się cisną? Wow, jakiego sprinta mi dał. Pamiętajcie, że na Icy Heist jest najlepsza noga. Robimy trika. No kurde. Pam. I stoimy w miejscu. Jak ktoś mnie walnie, no to zostawiacie suba. A, walną mnie ktoś. Zostawiacie suba. Ile jest osób? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście osób jest tylko. Widzowie, trzy... Jedna osoba zginęła, <laughs> haha. Znaczy, no, wyszło. Lecimy z tą potężną gierką półfinałową. Ej, dajcie mi Laser Tracer albo Honey Drop, znaczy, no, półfinał. Albo Space Rage, bo Space Rage'a nie grałem dawno. <coughs> <coughs> Tak coś myślałem, że będzie bot bash. Tak coś myślałem. Dobra. Pyk. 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 Dobra, trzeba z rozbiegu, pamiętajcie. Pyk. Dobra, au, au! O kurde. Dobrze, że się piąchą uratowałem. O, ej, to było dobre uratowanie się. Ej, to było sześć! Miało odpaść tylko sześć, ale jaja. Widzowie, było czternastu graczy. Ciekawe czemu czternastu. Może ci, co przeszli, to wyszli. Ale czternastu. <coughs> Lecimy z finałem. No to przegrałem, widzowie. No chyba, że mam dobrego respa. Yy, ta, wygrałem. No jak dobrze użyję nogi i dobry timing będzie, no to wygrałem. Ale jest zły timing i źle użyte jest wszystko, dobra. Jest zły timing, mogę to przegrać w każdej chwili, widzę, bo źle to wyliczyłem. Ja wiem, że wy myślicie, że jest dobrze, ale mogę to przegrać w każdej chwili. Tak, powinienem iść inną stroną. A nie, nie, dobry timing zrobiłem. Nie, co ja zrobiłem? Nie, nie, nie. Nie, proszę. Dobra, jestem najlepszy, więc jak ja wyjdę, to wszyscy giną. Nawet ten z mety, haha. Ej, szczerze, widzowie, na pierwszą bym zrobił Super Slide'a albo Block Dasha. Albo tego Space Rage, ale no. Ja wiem tylko tyle, że da się Block Dasha i Super Slide'a na pierwszą, bo je miałem na pierwszą. Dlatego jestem takim koksem. Dobra, pyk. Pyk, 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 pyk. Wow! O, ej, to było piękne, musicie przyznać. To było ładne. To było perfekto. Po głowach im i dawaj, po głowach. No nie, nie wyszło mi. I nigdy mi to nie wyszło. Znaczy dobra, czasami tam się zdarzyło, że to wyjdzie, ale to jest ciężkie strasznie. Pam! O, tam chłop złapał serduszkiem i kto jest pierwszy? I kto jest pierwszy? Kto jest pierwszy? Kto jest najlepszy? Kurde, dajcie mi zrobić trika, patrzcie. Tu macie takiego... Co jest? Co, co się ze mną stało? Widzieliście? To, to było dziwne. <coughs> Wyglądało to, jakby mnie przylagowało i coś dziwnego by się stało. No ale no nic, lecimy z kolejną gierą. Ciekawe, co wydropi na kolejną mapkę. <coughs> O, ja bardzo przepraszam, widzowie, za kaszel, ale no niestety jestem chory. I to nie na kaszel, ale na gorączkę, na kaszel i na katar. Dobra, lecimy. Okej, super play, dobra, spoko.
A niektórzy mówią na to water slide. Ej, mi się też zdarzyło w życiu chociaż raz to nazwać water slide'em. I nie wiem czemu, ale tak to nazywa się. Nie wiem, tak to jakoś ktoś mówi. Ej! Co jest? Co jest? Ej, to było dziwne. O nie, zła wyliczka, nie, najgorzej. Nie zrobiłem trika. Dobra. Ja jak po ciemku gram. Tak słabo mi idzie. Tutaj mam trika. O, no nie, no patrz. Ej, nic mi dzisiaj nie wychodzi. Chociażby ten... No patrz! Co? Widzowie, musicie powiedzieć w komentarzu, że to jest dziwne. Gdzie ja się zrespiłem. Dobra, patrzcie tego trika. O kurde, ale da się tak dolecieć. Jestem... Widzowie, lecimy z kolejną gierą. I dawaj, co będzie na ten potężny pierwszą gierkę? To jest finał. Na Humble, Humble Stumble na finał. Nie no, na pierwszą gierkę. Ej, jedna osoba już wyszła. Nie wiem czemu, widzowie, ale zawsze jak gram rundę, to chociaż jedna osoba musi wy... Debily! To chociaż jedna osoba wychodzi. Czy ja tu przejdę? Nie, no ale dupsko. Dobra, widzowie, robimy te triki. No. Pięknie. Ale tego już chyba nie przejdę. Się wydaje. To ja nie przejdę. Ale za to jak nie przejdę, to wszyscy giną, nawet ci z mety. I patrzcie teraz. I wszyscy giną, bo ja jestem najlepszy, haha. Widzowie, lecimy z potężnym Cannon Climbem. On nie jest potężny, on jest słaby, no ale przynajmniej Cannon Climb. Już jedna osoba wyszła. Ej, napiszcie w komentarzach, czy lubicie Cannon Climb. Ej, według mnie to jest chyba, w tym się da zrobić, to jest, nad, jeżeli chodzi o, wiecie, bo ja teraz mówię o mapce, na której jest najwięcej trików. No to na Lava Rushu jest najwięcej trików, na Space Rage, na, kurwa, o kurde, na Super Slide'zie i na, i na, kurde, na Cannon Climb. I na Block Dashu. Ale to są według mnie takie mapki, na których jest najwięcej trików. Widzowie, tak jest, lecimy z kolejną rundą. Round over. Runda.
Szkoda. Widzowie, jeśli macie Infinity Block Dash, czy tam Infinity jakieś inne mapki, to please zagrajcie ze mną, naprawdę, proszę was. Bo ja chcę grać Infinity Block Dash i robić sobie same dashe, o, na przykład. I was nauczyć Block Dasha, jak nie umiecie, nie? Dobra, no nic, lecimy z tą gierą. O nie, tu jest ten... O nie, widzicie tego szkieleta, który się nazywa osiem plus hashtag... Hashtag? Znaczy nie hashtag, tylko ten nawias. Znaczy nie nawias, tylko dupa. O nie, ten typ jest bardzo dobry, widzowie, podobno. Po, ale trik. To ja jestem lepszy od niego. Okej. Dobra. Teraz ino prosta. O kurde. No dupa, ale jak ja wychodzę, to wszyscy giną, haha. Widzowie, lecimy kolejną mapkę. Ciekawe, co wylosuję. I uwaga, i uwaga, dobra, spin round. Obok Block Dash. <coughs> Fajnie by było, jakby dało Block Dasha na pierwszą, to by se dashe porobił. Ja uwielbiam robić dashe, widzowie. Ej, dash to moja ulubiona rzecz na Block Dashu. Nawet w nieprzypałowych sytuacjach ją lubię robić. Nie? Nawet jak sobie, jak sobie po prostu lezę i mam S, chilluję bombę, to robię zawsze dasha. No bo ja po prostu lubię dasha, uwielbiam dasha, widzowie, dlatego go robię ciągle. A tutaj macie takiego trika, jakby ktoś pytał. Ej, dzisiaj miał być odcinek z tego, że wam pokazuję triki, a jednak nie pokazuję. Nie? Dobra, wyszłem sobie poza metę. Mogę kogoś na mecie, jak ja wyglądam? Dobra, wyszłem daleko. <coughs> Widzowie, lecimy z kolejną gierką. Szczerze, ja bym zagrał tego głupiego block dasha, bo go nigdy nie grałem prawie. Jednego dasha robię. Na każdego block dasha z całego świata. Jeden dash. Nawet jak poza nagrywkami dostanę block dasha, to muszę zawsze robić tego jednego głupiego dasha. Ale on jest bardzo łatwy, nie? Ale muszę go robić. Ej, ale łatwo jest. Widzicie, jaki szybki ja jestem? Nawet nogi nie używam, nie? A jestem taki szybki. Ej, ciekawe czemu jestem taki szybki, a nawet nogi nie użyłem ani razu. Nie, widzowie?
I ciekawe, co oni teraz powiedzą. W ogóle nogi nie użyłem. No. I przeszli już ostatni. Lecimy z... Niestety, ale ostatnią już gierką. <coughs> Już kończę nagrywanie po tej ostatniej gierce. No ale no nic, no lecimy. Dawaj mi mapę. Tak, nareszcie. No ale muszę jednego dasha obowiązkowo. Nie no, żartuję. Aha. Przepraszam was, widzę. Pokażę wam trika. O ile mi wyjdzie, patrzcie. No nie, to jest, on jest bardzo ciężki, ale jest fajny. No patrz. No nie wyjdzie mi. Ale on jest ciężki, musicie tak z rozbiegu i tak, i tak zrobić fajnie. On jest ciężki, wam powiem. Więc nie wiem, czy dacie radę go zrobić. O no kurde, no. Wyjdź mi. Triku, wyjdź mi. Okej. Ja chcę tego trika, naprawdę. Widzowie, ja chcę tego trika. Patrzcie, lecicie. No czemu mi nie wychodzi? A jakoś jeszcze wczoraj mi wychodził. A teraz mi jakoś nie chce. Nie no widzowie, no patrz. No czemu mi nie wychodzi, no? To nie jest przeniknięcie przez ścianę czy coś takiego. To jest coś mega mocnego. Ale to nie wychodzi. O, ale pięknie. Okej, o, ale ty mnie dotknij kolce. A tam chłop zdedał sobie. O nie, o nie. <gasps> Dobra, fart. No kurde, ej, ja się modlę, żeby wyszedł mi ten trik, bo chcę go pokazać wam. O kurde. O kurde. Ej, to było mocne. I jeszcze wygrałem. <laughs> Ej, ale słabych przeciwników mi dało, widzowie. <coughs> I takiego mi dało tego. <coughs> Takiego mi dało boostera i w ogóle tyle się działo. Ale essa, oni byli bardzo łatwi. Dobra, widzowie, niestety, ale to by było tyle. Ja was żegnam i żartowałem. Widzowie, specjalnie, że tu jesteście, otwieram dla was spina. To by było na tyle, ja was żegnam i pa pa!